Wow. No wystarczy. <laughs> Nagrywasz mnie?
Mama,
Cheese? O, uśmiech.
Malwinka, dobre płateczki? Od 1 do 10? 10. Panie, jak Kuba zawsze na śniadanie robi tosty, tak ja zawsze na śniadanie robię jajeczniczkę. Backstage shortsów.
Proszę Państwa, 24 września, dzisiaj dzień stylistów rzęs. Miłego dnia.
Wiktoria leci na takie furki właśnie.
To nieprawda.
Proszę Państwa, chciałem jedną sprawę sprostować, bo na poprzedniej storce pokazałem Wam tego żółwika po pomigowemu i muszę się przyznać, że to Hania mi powiedziała. To nie jest moje. Hania mi to powiedziała, potraktowałem jak swoje. Nie wiem, <laughs> chciałem to sprostować po prostu. Pozdrawiam Cię, Haniu. I tak, masz rację, podpieprzyłem Ci. <laughs>
No i teraz nagrywam 16 Pro Max. I znowu. A też z autofokusem, bo to te moje, te kurde, kłaki dobrze, że są, żeby widać ostrość, nie? No nie wiem, ocencie sobie jakość. Moim zdaniem ta jest lepsza, czyli 16, czyli poprzedni. Kpina. A teraz nagrywam z 17. Przecież ta jakość to jest jakaś kpina. To jest gorsza jakość niż w 16. Co to ma być? Patrz na ten, o widzisz, on się robi ostrość. Okej.
I teraz się robi, dobra, bo to jest autofokus na tym przednim, ale moim zdaniem gorsza jest jakość na <laughs> 17, serio. A kupiłem go po to, żeby mieć lepszą jakość dla was. Co to za szajs?